Stanisław Kruszewski. Zakurzony wiersz. Nie wierzę w pożegnania na walizkach i w ciągły ból głowy, gdy odchodzisz niczym pożądanie, wspomnienie warg i debet słowa. Gdy chłodny powiew wiatru mgłą oplata oczy, a ostatni plaster cytyny w herbacie wykrzywia usta. Nie wierzę w szczęście rozmieniane na drobne, choćby miało trwać ruski rok. Przyzwyczajeń nie oderwiesz od korzeni, zamieniając macę na chleb powszedni. Nawet gdy o świcie przejdziesz się uliczkami Kazimierza. Kamienie pocą się zazwyczaj tuż przed wschodem słońca.